Siemanero, cześć, Tadek z tej strony. Witam Cię na moim kanale dotyczącym zarabiania na zdjęciach. W dzisiejszym odcinku odpowiem głównie na Wasze pytania, których się parę pojawiło, oraz mam dla Was jedną fajną niespodziankę, a także omówię zdjęcia jednego z użytkowników, dokładnie Adriana, któremu Adobe Stock odrzucił i poprosił mnie o analizę, dlaczego tak się stało, bo jego zdjęcia są dobrze naświetlone, są fajnie kompozycyjnie zrobione, no generalnie są dobrymi zdjęciami, ale zostały odrzucone. Zanim przejdziemy do analizy tych zdjęć, to odpowiem na Wasze pytania, których się parę pojawiło pod ostatnimi filmikami. Witam, mam pytanie odnośnie wypełnienia zeznania podatkowego. Jeżeli wpisuję adres, czy może to być tylko adres zamieszkania, nie zameldowania? Czy jest jakaś różnica? Kiedyś to była dość duża różnica, bo na adres zamieszkania czy zameldowania przychodził list z zeznaniami podatkowymi, które musiałeś rozliczyć, a teraz to przychodzi wszystko mailem, ale z tego, co mi się wydaje, to powinieneś wpisać taki adres, który jest powiązany z twoim, tam gdzie się rozliczasz z podatkiem, czyli nie wiem, czy w miejscu zamieszkania, czy w miejscu zameldowania się rozliczasz z podatkami, więc taki adres powinieneś podać. Jakobi pyta, kiedy taki formularz wypełniamy i jak często? Taki formularz W8BN wypełniasz albo przy rejestracji na stokach, niektóre stoki tego wymagają, inne wymagają wypełnienia tego formularza dopiero jeśli zarobisz jakieś pieniądze i chcą Ci przelać pieniądze na Twoje konto, wtedy oni muszą odprowadzić podatek, dlatego musisz wypełnić ten formularz. A jak często? Powiem Ci tak, na Depostiphotos chyba co roku się uzupełnia ten formularz, aktualizujesz go, a na innych stokach chyba w ogóle raz wystarczy. Przynajmniej z tego co pamiętam, to właśnie tylko wystarczyło raz go wypełnić i nie ma dalszych monitów. Na Depostiphotos oni wysyłają monity, żeby co roku uaktualnić, ale to polega tylko na kliknięciu zapisz i tyle. Nie rozumiem, czy można publikować zdjęcia ulic z ludźmi bez ich zgody. Tak, można publikować zdjęcia ludzi bez ich zgody.
Tylko jako editorial. Ten temat się już pojawia tyle razy, że po prostu już powinniście to wiedzieć z poprzednich filmików. Czy jak wstawię zdjęcie na stock, to czy mogę to samo zdjęcie wrzucić na swój Instagram? Pyta Jakobi. Oczywiście, że możesz wrzucić to zdjęcie gdziekolwiek indziej. Nie ma to znaczenia. Zakręcony Mix odpowiedział, wrzuć najpierw na stoki, a po kilku dniach na Instagram. Powiem, że to raczej nie ma znaczenia, czy wrzucić na stock, czy najpierw na Instagram. Ja czasem po prostu wrzucam i tu, i tu równocześnie, czasem jednocześnie. To nie ma znaczenia. Tadek, mam dwa pytania odnośnie stoków. Jak według Twojej opinii sprzedają się zdjęcia makro? Mowa tu bardziej o jakichś teksturach czy tłach, nie o robactwie. Ja nie robię zdjęć makro, więc nie mam tutaj doświadczenia, ale mam kolegę, który robi zdjęcia makro. Pozdrawiam Cię, Grzegorz. No i jemu się sprzedają te robaczki, różne tam pszczółki, mączniaki i inne tałatajstwo. Ale powiem Ci, że jeśli chodzi o właśnie tekstury tła, myślę, że to jest bardzo dobry temat do sprzedaży na stokach, bo te zdjęcia mogą być wykorzystywane jako tło na przykład do jakichś banerów, jakichś innych kreacji po prostu graficznych, no jako tło na przykład do strony internetowej, tło na przykład do prezentacji i tak dalej. Więc myślę, że to jest dobry temat, tylko że on już jest też bardzo mocno wyeksploatowany, nie? Że jak na przykład byś 10 lat temu dodał zdjęcie na przykład desek jakieś fajne, no to one bardzo fajnie się sprzedawało. Teraz jest bardzo ciężko się przebić po prostu w wyszukiwarce. Mam pytanie, czy zdjęcia z muzeum lub parku narodowego można wrzucać na stoki jako redakcyjne, czy jednak trzeba mieć zgodę muzeum czy zarządu parku? Oczywiście możesz wrzucić jako redakcyjne, nie ma problemu najmniejszego. A jeszcze jedno pytanie, jeśli wstawiasz na przykład 5 bardzo podobnych zdjęć, różnica jest w kadrach, to odpisujesz je tak samo, czy jakoś kombinujesz? Nie, nie, to ja to po prostu robię, ja sobie przygotowuję na przykład paczki, że na przykład jest jeden jakiś temat zdjęć i opisuję go po prostu tak jakby zbiorczo i wrzucam. Nie opisuję każdego zdjęcia osobno. Znaczy chyba, że to są całkiem różne zdjęcia, no to wtedy tak, ale jeśli mam powiedzmy z jednej tej samej sesji, to wrzucam po prostu, tak mówię, robię sobie foldery, paczki i na przykład opisuję tylko tą jedną paczkę i wrzucam na stoki. No i jak zwykle wrócił temat podatków. Survivor Man pisze: dziękuję, Tadek, za odpowiedź, już coś trochę więcej wiem. Nie chodziło mi jednak o to, żeby się dowiedzieć, w jaki sposób działa Twój księgowy. Rozumiem to, że skoro korzystasz z jego usług, to znaczy, że chcesz, żeby kompleksowo ktoś się tym zajął za Ciebie. Tylko ogólnie.
Z poprzednich Twoich filmów wiem, że preferujesz działanie na stokach jako osoba fizyczna i interesowało mnie, jak krok po kroku ma świeżak to ogarnąć, czyli wypełnić formularz na stoku. Tak, jeśli chodzi o formularz W8BN, dostaniesz poproszony przez stok, że masz go wypełnić. Dopóki nie dostaniesz monitu o jego wypełnienie, nie przejmujesz się tym w ogóle. Z tym, co otrzyma, udać się do księgowego lub samemu rozliczyć się za pomocą PIT-u o numerze takim i takim. Dokładnie tak, wpisujesz to w jakąś tam rubrykę dochód nieewidencjonowany, prawa autorskie, Bóg wie co jeszcze. Rozliczenie dodatkowych dochodów w PIT-ie wystarczy i nie trzeba zakładać działalności. Nie, nie trzeba. Zauważyłem, że bardzo dużo osób, które chcą zacząć ze stokami albo zaczęły zabawę, szukają problemów tam, gdzie go nie ma. Nie wysłały jeszcze ani jednego zdjęcia na stoki, nie mają nawet może konta, ale martwią się o formularze, o podatki, o Bóg wie co jeszcze. Ja wychodzę z założenia z wszystkim, całym moim życiem. Robię tak, że po prostu zaczynam coś robić i sprawdzam, czy to jest dla mnie, czy to dla mnie działa. Jeśli działa, jeśli powiedzmy zaczyna przychodzić dochód w tym przypadku, to wtedy się tym interesuję, jak z tego dochód się rozliczyć, czy trzeba się rozliczyć, co z tym zrobić. Tak samo było ze stokami. Ja po prostu zacząłem sprzedawać te zdjęcia, zacząłem dodawać, uczyć się tego. Przez pierwszy rok, nie wiem, czy tam zarobiłem jakieś pieniądze, nie pamiętam. Myślę, że nawet coś tam wpadło, ale to nie były jakieś wielkie pieniądze. Ale przez pierwsze, powiedzmy, pół roku, rok sprawdzałem, czy to jest dla mnie, czy to po prostu ma sens, czy mi się to spodoba, czy wytrwam w tym i tak dalej. Nie martwiłem się w ogóle o rozliczenia, o w ogóle nawet jak mam to wypłacić, tylko żeby po prostu sprawdzić, czy się do tego nadaje, czy mnie to kręci, czy mnie to jara, tak? I w tym momencie, jeśli powiedzmy po jakimś czasie stwierdziłem, że tak, że to jest ok, wszystko jest git i te pieniądze zaczynają spływać, wtedy dopiero zacząłem szukać księgowego, dopiero się zastanawiać, jak to rozliczyć i tak dalej. Tak samo jak powiedzmy teraz w tym momencie mojego życia zacząłem się interesować kryptowalutami, płaciłem sobie jakieś pieniądze, tam sobie nimi obracam, ale w ogóle nie interesuje mnie, jak ja to mam rozliczyć, jak ja mam to wypłacić, bo po prostu najpierw chcę sprawdzić, pobawić się tym pół roku, rok, czy to przyniesie w ogóle jakikolwiek dochód, czy to ma sens. Wtedy, jeśli powiedzmy zarobię jakąś kasę grubszą, wtedy się będę interesował, wtedy pójdę do mojego księgowego, mówię, słuchaj, tu mam taki przychód z czego, z tego i tego, jak to mogę rozliczyć, albo co z tym mam zrobić. Nie w ogóle nie interesowałem się, nie generuję sobie problemów na zaś, na zapas. Najpierw sprawdź, czy coś ci działa, czy ci rajcuje, bo po prostu możesz przez 3 miesiące się zastanawiać, jak się rozliczyć ze stokami. W końcu rozgryziesz tą tajemnicę, jak się rozliczać. Zarejestrujesz się, dodasz 10 zdjęć i zapomnisz o tym, nie będzie ci się chciało, nie wytrwasz w tym. Więc bez sensu marnować 3 miesiące czy tam miesiąc na rozgryzanie, jak sobie poradzić z księgowością, z fiskusem, jak ty po prostu w ogóle nie zaczniesz. Więc najpierw zacznij zarabiać, wtedy się martw, dopiero jak się rozliczysz, a nie martw się tym, co kiedyś tam będzie. Jeszcze jedno pozdrowienia dla jednego z użytkowników mojego kanału, który zasugerował mi, że powinienem sobie kupić kamerkę internetową, bo nie podoba mu się, że się odwracam. Nie kupiłem kamerki internetowej, po prostu postawiłem swój aparat w innym miejscu i mam nadzieję, że teraz będziesz usatysfakcjonowany. Pozdrawiam Cię. Jeśli Ci się podoba, jeśli ta tematyka się Cię interesuje, to tradycyjnie daj łapkę w górę, włącz suba, naciśnij dzwoneczek, żebyś był informowany o nowych filmach. Zwracaj się do mnie przez Tadek, przez Ty. I jeśli masz jakieś pytania, sugestie, bardzo proszę w komentarzach. Adrian wysłał zdjęcia na Adobe Stock i zostały odrzucone. I się pytał, czemu zostały one, zapytał się mnie, czemu zostały one odrzucone, bo zdjęcia są według niego dobrze naświetlone, fajnie zrobione i generalnie są ok. No i wysłał mi 4 zdjęcia do analizy. No i powiem Wam tak, to są te zdjęcia. Są to zdjęcia gdzieś wykonane chyba w Alpach austriackich. No powiem tak, no zdjęcia generalnie są fajne. Generalnie tak, zdjęcia są bardzo fajne. Znaczy to, no to jest ok. Jest ładnie oświetlone, jest kolorowe, nie jest rozmyte. Generalnie tutaj ciężko się do czegoś na pierwszy rzut oka przyczepić. Zdjęcie z tego, co widziałem w opisie, znaczy w nazwie jest opisane, czyli jest dokładnie jakie miejsce, więc to jest bardzo duży plus. Należałoby też to właśnie użyć jako słowa kluczowe, żeby ktoś, kto szuka zdjęcia tego akurat szczytu, to powinien go łatwo znaleźć. Tutaj te zdjęcie jest jeszcze fajniejsze, jest ładniejsze, kolory są, ładniej to jest oświetlone, chmurki ładnie grają na niebie. Generalnie zdjęcie jest bardzo fajne. No to jest też, powiedzmy, jest ok, no nie jest takie atrakcyjne jak poprzednio, ale nie jest jakoś tam niesamowicie złe. No wiadomo, światło zrobiło swoje, mogło być lepsze, ale nie jest źle. Tego typu zdjęcia chodzą na stokach i nie dziwię się Adrianowi, że był zdziwiony, czemu zostały te zdjęcia odrzucone. Ja mówię, jeśli oglądamy teraz na takim powiększeniu, one wyglądają bardzo, bardzo fajnie, ale jednak mają swoją wadę, którą zaraz Wam pokażę. Powiem Wam, jak ja Sprawdzam zdjęcia przed wysłaniem na stoki. Ja generalnie korzystam z Adobe Bridge do przeglądania zdjęć i IrfanView, ale w Adobe Bridge się robi to szybciej, przyjemniej. Mamy zdjęcie, powiększamy je do 100%. Teraz widać, z jakiego powodu zdjęcie zostało odrzucone. Następne zdjęcie. Teraz kto zgadnie z Was, jaka jest przyczyna odrzucenia tego zdjęcia, tych zdjęć? Jeszcze raz, na 100%. Tutaj, zwłaszcza tutaj na tym zdjęciu, to widać bardzo, bardzo dobrze, jaka jest przyczyna odrzucenia tego zdjęcia. No, kto zgadł? Wpiszcie w komentarzach. No i zdjęcie, powód odrzucenia jest no, przeostrzenie. To zdjęcie zostało wyostrzone w programie jakimś graficznym i to bardzo, bardzo, bardzo mocno. Widać, że to jest nienaturalne, po prostu jeśli damy na 100%, to wszystko, te widzicie tutaj właśnie to widać, te takie skałki małe. Widzicie, to wszystko jest przeostrzone, to jest, nie wiem, jaką metodą zostało to wyostrzane, ale jest po prostu za ostre. Pojawiły się takie no, artefakty, to po prostu wyostrzanie polega na niczym innym jak dodawanie obwódki dookoła krawędzi. To jest mniej więcej na tym polega wyostrzanie. I jeśli tego zrobimy po prostu za mocne te wyostrzanie, to te obwódki się robią zbyt duże i one no, są bardzo widoczne i to jest po prostu, no widzicie tutaj te białe piksele, to już jest, to jest efekt przeostrzenia. Ale tak mówię, najlepiej sobie na dobrym monitorze to odpalić w 100%, poprzesuwać i wtedy po prostu to widać, że to jest przeostrzone, nie? Że Adrian po prostu za mocno użyłeś maski wyostrzającej albo jakiegoś innego narzędzia. I to jest na każdym zdjęciu. Tutaj to widać bardzo dobrze na tym zdjęciu. Tutaj jak damy na 100%, no jest też to widać, że to jest tutaj już mniej, nie jest to w takim stopniu, ale po prostu no jest to wyostrzone dość, dość mocno, dość inwazyjnie. No tutaj tak samo widzicie od razu, że wszystkie te elementy są wyostrzone za mocno.
Spróbuj, Adrian, po prostu te same zdjęcia wywołać bez wyostrzania, ewentualnie wyostrzyć tylko w niewielkim stopniu, podostrzyć, a nie przeostrzyć. No i powinno to wszystko zagrać i powinni zdjęcia przyjąć, bo są dość atrakcyjne. Myślę, że te zdjęcie ma dość dużą szansę na sprzedaż, bo jest ładne, kolorowe, niebo fajnie gra. Myślę, że to jest spoko, spoko zdjęcie i ma duży potencjał. Te zdjęcia troszkę mniej, chociaż tak samo, ale one są po prostu, no, to oświetlenie, tu kolorki nie są już takie fajne jak tutaj. Ale niemniej, jeśli po prostu opiszesz je z nazwami, jeśli opiszesz je z nazwami gór, w niektórych stokach możesz też ustawić dokładnie kraj, w którym został zrobiony, to myślę, że to będzie miało szansę się sprzedawać. I miała być dzisiaj niespodzianka, oczywiście będzie, ale zanim będzie niespodzianka, no to tradycyjnie blok reklamowy. Daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, jeśli Cię interesuje ten temat, naciśnij subskrybuj, naciśnij dzwoneczek, żebyś został poinformowany o tych filmikach. Masz jakieś pytania, sugestie, pisz śmiało w komentarzach. Zwracaj się do mnie przez ty, bo tak wolę. Jeśli nie masz jeszcze konta w bankach zdjęć, na dole są linki, możesz kliknąć na ten link, zarejestrować się z niego. Ty dostaniesz normalną stawkę, nic ci nie ubędzie, a mi przybędzie, bo dostanę tam parę centów, dokładnie 4 za każde sprzedane twoje zdjęcie i w ten sposób będziesz się mógł odwdzięczyć za filmiki, które robię dla Was. A teraz niespodzianka. Chciałem to już zrobić od dłuższego czasu, myślałem nad tym, aż w końcu wziąłem się do roboty i zaczęła powstawać stronka, na której będą zawierane wszystkie informacje z tych filmików. Będę tam wrzucał Wasze pytania, odpowiedzi, opisy do każdego filmiku. Już zacząłem to robić. Oczywiście ta strona będzie powstawała przez jakiś tam dłuższy czas, ale mam zamiar zrobić właśnie coś takiego, że są opisy filmów, rozpiska minutowa, w którym momencie co się dzieje w danym filmie, że jak ktoś szuka jakiejś konkretnej informacji, to może sobie po prostu wziąć, wejść i przeskoczyć do danego momentu w filmie i dowiedzieć się swoich informacji. Chcę zrobić też FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania, żebyście nie musieli cały czas zadawać tych samych pytań, właśnie jeśli chodzi o editoriale i tam inne, czy mogę zdjęcia wrzucać na inne stoki, żeby to było wszystko w jednym miejscu, żeby to była taka pigułka skondensowana wiedza w jednym miejscu. Oczywiście ta stronka będzie powstawała dość długo, bo robię ją w wolnej chwili, a tych chwil mam coraz mniej. Ale myślę, że ten pomysł jest dobry, że Wam się spodoba i jeśli ktoś będzie chciał sobie tam od czasu do czasu zaglądnąć, to w opisie do filmu będzie link.
No i to jest właśnie ta niespodzianka. Mam nadzieję, że Wam się przyda i do następnego razu. Hej, cześć!